Dzisiaj chcę mówić do tych, którzy ciągle pokładają nadzieję w sobie samych. Do tych, którzy uważają, że dzięki swoim uczynkom mogą wejść do nieba. Do tych, którzy cieszą się niesamowitą opinią wśród innych ludzi. Uznawani są za nieprzeciętnie sprawiedliwych, a może nawet za świętych. Chciałbym powiedzieć wam, tobie, przyjacielu, że Bóg patrzy na ciebie całkiem inaczej, niż ci się wydaje. Bóg nie patrzy na to, co widzą inni ludzie, ale On patrzy na twoje serce. Posłuchaj fragmentu, który chciałem ci dzisiaj przeczytać. Pierwsza księga Samuela mówi nam: ale Pan rzekł do Samuela, nie patrz na jego wygląd, na jego wysoki wzrost, nie uważam go za godnego. Albowiem Bóg nie patrzy na to, na co patrzy człowiek. Człowiek patrzy na to, co jest przed oczyma, ale Pan patrzy na serce. Dobrze zdajesz sobie sprawę, mój przyjacielu, że sumienie, które otrzymałeś w darze od Pana, oskarża cię głęboko w sercu i przypomina ci twoje grzechy. Twoje grzechy, które ukrywasz przed wszystkimi, które, twoje grzechy, które są tylko dla ciebie znane. Nie chcesz wyrzec się tych grzechów i nie chcesz ich wyznać, bo się wstydzisz, bo się boisz. Boisz się tego, że twoja opinia bycia sprawiedliwym i świętym zostaje zrujnowana. Tego się boisz najbardziej. Boisz się tego, że inni będą wytykać cię palcami. A bać powinieneś się Boga, bo to Bóg będzie sądził cię w dniu sądu. To Jego powinieneś bać się najbardziej. Posłuchaj tego. Ewangelia Łukasza. Wy jesteście tymi, którzy chcą uchodzić w oczach ludzi za sprawiedliwych. Lecz Bóg zna serca wasze. Gdyż to, co u ludzi jest wyniosłe, obrzydliwością jest przed Bogiem. Te wszystkie czynności, te wszystkie dobre uczynki, które czynisz, aby ludzie cię chwalili, są obrzydliwością dla Boga. Obrzydliwością. Z nich także, ich także będziesz musiał żałować. Nie tylko złych rzeczy będziesz żałował, ale tych, które wydają ci się dobrze, dobre, też będziesz musiał żałować, jeśli będziesz chciał przyjść do Pana. One także są obrzydliwością dla Pana. Dlatego, że myślisz, że uda ci się samosprawiedliwością przekupić Boga. To niemożliwe, przyjacielu. Jedyna szansa dla ciebie jest w Jezusie Chrystusie.
Ty jednak przez zatwardziałość swoją i nieskruszone serce gromadzisz sobie gniew na dzień gniewu i objawienia sprawiedliwego sądu Boga, który odda każdemu według uczynków jego. Jeśli twoje uczynki są dla zaci- do za- stłumienia sumienia, które woła ze środka: przestań, to grzech, nawróć się, wróć do Boga. A ty je tłumisz. Wydaje ci się, że dobry uczynek jest w stanie z- jakby zapewnić ci cokolwiek. Nic nie możesz sobie zapewnić. Jedyne, co możesz, to być potępiony. Ale Bóg przychodzi do ciebie i chce cię ratować. On wysyła swojego jedynego Syna, który przychodzi na ten świat, aby w twoje miejsce, w moje miejsce oddać życie. Abyś ty mógł być rozgrzeszony. Abyś ty mógł otrzymać nowe życie. Życie dla Boga. Oddaj już teraz Mu swoje życie, a On przyjmie je takim, jakim jest i odmieni je. Będzie, sta- będzie pracował ciężko nad tobą i uczyni cię takim jak Chrystus, jeśli tylko tego zapragniesz. Bóg czeka na ciebie, przyjacielu. Nie odrzucaj Go. Niech was Bóg błogosławi.